Szczęść Boże, dzieci Boże. Kochani, tak tylko tutaj szybciutko taką refleksję mam teraz po Eucharystii, po polskiej mszy o 11, tutaj w Medjugorje o 11, zawsze w niedzielę w auli Świętego Jana Pawła II są msze po polsku. I <laughs> dziś miałem taką radość w sercu, jak czytane było Słowo Boże. Adamie, gdzie jesteś? <laughs> Aż chciało mi się wstać i rękę podnieść, nie? <laughs> Tutaj, <laughs> w kościele. <laughs> I zobaczcie, kochani, że mam taką refleksję, że zobaczcie, że Adam, Ewa dała mu jabłko i on zjadł, nie? Bez żadnej jakiejś takiej refleksji, się nie zapytał jej, a skąd to jabłko, co to za jabłko, czy jakbym zjadł to jabłko, to czy będę się dobrze czuł, czy wzrośnie moja miłość do Boga. I tak sobie pomyślałem, zobaczcie, że to jabłko, wąż skusił Ewę. Wąż skusił Ewę, zobaczcie, nie? I to jabłko dzisiaj przybiera takie różne rodzaje formy jakieś, nie? Zobaczcie, że ktoś kusi nas czymś, nie? A my się nawet nie, przynajmniej ja tak się nie zastanawiałem kiedyś, nie? Czy moja miłość do mojego Boga wzrośnie. Jeżeli to zrobię, to do czego ktoś mnie zachęca? Do jakiegoś, załóżmy, szybkiego seksu, nie? W klubie. Jakaś kobieta. Ja tam człowiek myślał tam, nie? Po dwóch, trzech drinkach, nie? I tak dalej, i tak dalej, kochani, nie? I to jabłko przybiera dzisiaj, w dzisiejszym świecie różne formy, prawda? Kusi nas ktoś, dzwoni do nas. Dawaj, mam towar, ty. Chodź, idziemy, ty. Dawaj, chodź się napijemy, mordo. No ale nikt jakby to nie skłania do refleksji, nie? Czy to mi potrzebne jest? Czy będę się z tym czuł dobrze? Czy miłość moja do Pana wzrośnie wtedy? Jakoś tak bezrefleksyjnie podchodzimy do grzechu. Mam takie wrażenie, że chcemy tylko zaspokoić się na chwilę, ale nie myślimy właśnie o konsekwencjach, kochani, nie? Nie myślimy o konsekwencjach. I później chowamy się w krzaki, tak jak to zrobił Adam. Schował się w krzaki. I chowamy się w krzakach naszych jakichś trosk, oddalamy się od Boga, wijemy jakieś swoje gniazdko w krzakach, w troskach jakiś. A Bóg nas woła. ADAMIE, gdzie jesteś? Adam schował się w krzaki. Adam symbolizuje moim zdaniem tutaj człowieka, no. I Bóg woła nas, a my w jakichś krzakach tkwimy, w jakichś troskach, w krzakach, w grzechach, boimy się z tego wyjścia, Bóg nas woła. Ale ostatecznie to musimy podjąć decyzję, żeby wrócić do Boga, kochani, zostawić ten grzech i żyć naprawdę szczęśliwie, radośnie, każdego dnia Mu dziękować, uwielbiać Go, żyć Eucharystią, modlitwą różańcową, kochani. Kocham modlitwę różańcową.
I właśnie dzisiaj miałem takie właśnie takie wdzięczne serce, że Adamie, gdzie jesteś? I od razu poczułem w sercu: Boże, dziękuję Ci, że mogę tu być, że mogę powiedzieć jestem. Czyli jestem obecny, jestem w Kościele, jestem na Eucharystii, na którą mnie zapraszasz, Panie, dajesz mi siebie, że wyszedłem z tych chaszczy, z tych krzaków moich i przyszedłem do Ciebie, abyś mnie uleczył. I to jest piękne, kochani, że zawsze możemy do Niego wrócić. On nigdy nie zmęczy się przebaczaniem nam. I to jest piękne, że On nas kocha. Jezus jest Panem, Jezus jest dobrym pasterzem, kochani. Dlatego taka refleksja krótka moja, na spokojnie, jakoś tak dzisiaj. Mam taki wielki, ogromny pokój. Bóg włożył w serce moje taki ogromny pokój. Także pamiętajcie, no, wychodźcie z tych krzaków, grzechów, wróćcie do Pana. Chrystus daje nam życie wieczne, kochani. Amen. Pokój, dobro, mordeczki. Miłego dzionka. Z Bogiem.